Dzień dobry, kochani. <clears throat> Jest pierwszy. Zaczynamy Vlogmasa. Bardzo długo na to czekałam ogólnie. Tak, to yeah. Czekałam bardzo długo na to, więc tak, może na początku witajcie na kanale SmallFamily. W tym roku mam nadzieję, że uda mi się dopilnować tego, żeby ten vlogmas był zrobiony od początku do końca, bo zawsze kiedy zaczynam, coś mi się tam pokręci i nie mogę go skończyć. Tak. Dzisiaj, czyli jako pierwszy, bo sobie czytam, właśnie mam sobie wszystko napisane, będziemy właśnie dzisiaj opowiadać, co będzie. Jutro Wam pokażę, taki haul zakupowy zrobię, co gdzie kupiłam świątecznego. Ogólnie w tym roku dużo nic nie kupowałam, ale coś tam na pewno kupiłam. Potem w kolejnym dniu, czyli trzeciego, będziemy ubierać nasze choinki. Moją i Martyny. Rok temu, czy tam 2 lata temu, wiem, że miałam dwa oddzielne filmy, ale w tym roku chcę zrobić jeden, ale dłuższy, więc to na pewno będziecie widzieć. Będziemy również dekorować mieszkanie. Nie pamiętam już, jaką mam dekorację, ale mam nadzieję, że uda mi się właśnie to nagrać. Ale na pewno jakieś tam ten, bo ostatnio kupowałam tam dekoracje do domu. W tym roku na przykład nie kupowaliśmy, w sensie ja nie kupowałam pościeli, bo w tym roku jeszcze mam z tamtego roku, a Martyna ma nową i stwierdziła, że ona tą białą chce dać na święta i dodatki typowo piernikowe, więc tam kupiłam jej i Wam pewnie pokażę. Co 5 dni będziemy otwierać kalendarze adwentowe, bo robiłam jej, nie wiem, czy uda mi się wcisnąć gdzieś nagranie, <clears throat> jak przygotowuję te kalendarze adwentowe, bo tak naprawdę tylko chwila tam była i też było ciemno i tak dalej, no bo wiecie, no kalendarz. Potem przychodzi Mikołaj.
Hej!
<laughs> No idź.
Jeszcze nie ubrana.
No jeszcze nie ubrana. Potem przychodzi Mikołaj, no to pewnie też będziemy to nagrywać. Również przez ten cały okres będzie do nas przychodził elf psotnik, więc obstawiam, że albo będziemy codziennie go nagrywać, albo również będziemy nagrywać co 5 dni, tak samo jak kalendarz adwentowy, bo sądzę, że to by było spoko. A 7 mam taki zaplanowany taki zwykły dzień i to akurat chyba nawet będzie niedziela, więc to będzie taki zwykły grudniowy dzień. Mam nadzieję, że będzie padać śnieg i tak dalej. No wiecie, jak to jest w grudniu, nie? 8 mam zaplanowane pieczenie pierników, więc pierniki, już mam ciasto na pierniki, w sensie pierniki mam już kupione, przygotowane, więc Wiecie, to takie gotowe, nie? Żeby zrobić. Więc mam już przygotowane, więc nie jest źle. W togi już jestem prawie przygotowana. 9 mam zaplanowane wieczór z gorącą czekoladą, oglądanie filmów, bajek, tak bliżej bajek pewnie tak będzie. Oj, uciekło mi. Uciekło mi. Już. Więc tak to wygląda. Tak. A, 10 będą właśnie też kalendarze adwentowe razem, sądzę, że z tym elfem. 11 właśnie mam sobie też zapisany zimowy spacer. Mam nadzieję, że będzie to jednak ta zima, może jakieś tam saneczki, coś w tym stylu. Na 12 mam zaplanowane takie domowe spa z Martynką. 13 mam zaplanowane sesję zdjęciową, ale to w zależności od tego, jaka będzie pogoda, jakie będą warunki i no wiecie, o co chodzi. 14 to jest niedziela, wychodzi i sądzę, że będzie to jarmark. Pojedziemy na jarmark. Jeszcze nie mam pojęcia gdzie. Czy będzie to jarmark w Wejherowie, czy to będzie jarmark w Gdańsku, czy gdziekolwiek indziej pojedziemy. No w zależności. Sami wiecie o tym, że jest czasami ciężko zaplanować coś w przód, a z moim szczęściem jest różnie. <laughs> 15 będą kalendarze adwentowe razem z elfami. Potem 16, chwila, nie widzę. A, będziemy w tym roku, chcę zrobić film, w którym oglądamy siebie i wspominamy te nasze vlogi świąteczne. I wspominamy świąteczne vlogi, więc będziemy oglądać siebie. Dziwnie. Ja nie lubię siebie oglądać. Nawet jak ja montuję te filmy, to no, dziwnie mi się samą siebie widzi. O tak. Tak, wspomnienia. Potem będziemy pakować prezenty. Pakowanie prezentów będzie 17, ale sądzę, że będzie to razem z tym, co kupiliśmy, dla kogo, właśnie nie wiem, właśnie to jest to, że to jest ciężko, ale na pewno coś będzie pokazane, jak coś pakujemy, ale też do końca nie pokażemy, co pakujemy, tak wiecie, ukradkiem. Na 18 takie gry i zabawy świąteczne. Z tego co wiem, to rok temu albo 2 lata temu mieliśmy takie karty i musieliśmy sobie odpowiedzieć na pytania. W tym roku też spróbuję coś zorganizować.
Potem będzie 19 pisanie list do, może nie Mikołaja, do Gwiazdora. U nas jest Gwiazdor, więc do tego Gwiazdora będziemy pisać list. 20 mam sobie zapisane, że będziemy testować świąteczne nowości jedzeniowe. Zobaczymy, co tam właśnie będzie, co się znajdzie w sklepie, co będzie nowego, bo no właśnie to jest to, że na Halloween dla mnie nic nie było takiego ciekawego, wartego uwagi. Może w święta będzie to, będzie coś się znajdzie. Mam sobie zapisane, że właśnie takie typowo jesienne, sorry. Typowo będzie taki zimowy film 21, czyli coś w tym stylu, jeśli będzie śnieg i jeśli będzie cokolwiek, to właśnie pojedziemy na sanki, tutaj jakaś bitwa na śnieżki, coś takiego zaplanowane, że taki luźny, zimowy vlog. Potem będą przygotowania do Wigilii. Obstawiam, że będzie też w tym stylu sprzątanie, jakieś tam pomysły, coś takiego, będą bardziej takie przygotowania do świąt. 20, no nie widzę, 23 ostatnie będzie otwieranie kalendarzy adwentowych. 24 pewnie będą już takie przygotowania, takie perfidne do Wigilii.
Tak, będzie.
Czyli co wybraliśmy, co wybrałam do jedzenia i jak to będzie, gdzie będziemy, bo jeszcze nie wiadomo, gdzie my będziemy. Z tego co wiem, to będziemy w domu w Wigilię. Więc 24 będzie taki dzień perfidnie przygotowawczy do kolejnego dnia. 25 będzie nasza Wigilia, czyli film z Wigilii, co dostaliśmy i jak to wszystko wyglądało, jakieś tam pewnie urywki, bo całego filmu to raczej nie nagram, bo będę zajęta bardziej tą całą Wigilią.
O,
No i to tyle, nie? Nie?
tak, to wszystko jest zapisane.
Tak, ja mam sobie wszystko napisane. Poczekaj, bo mam tu mikrofon.
To tyle.
To tyle mówisz? Tak?
Tak.
I co?
Jest mam jeden plan.
Jeszcze jeden plan. A ja zapraszam Was do oglądania. I co?
A kiedy będzie zima pierwszego?
No, pierwszy jest dzisiaj, w sensie jutro. No, bo ja to nagrywam jeden dzień szybciej, bo żeby być tam gdzieś tam na ten, do przodu. Więc tak.
Ała.
Więc wygląda to w taki sposób. Zostawcie łapkę w górę i
I suba!
tak.
Najważniejsze.
Do zobaczenia jutro. A co najważniejsze?
Najważniejsze, a będzie ten mój elf ten czerwony?
Tak, będzie elf psotnik. Tak, będzie elf psotnik i będziemy go nagrywać.
Max?
Co 5 dni będą jakieś tam wstawione filmy razem z kalendarzem adwentowym. Więc niedługo będziemy ozdabiać choinkę, ale ja się wcale nie czuję, ja wam powiem szczerze mówiąc, nie, dzisiaj nie.
Dzisiaj? Jutro?
Martynko, powiedziałam ci. Powiem ci kiedy.
Jutro będzie pierwszy.
Tak, ale my pierwszego nie będziemy stroić choinki.
Nie, tylko będzie elf.
No będzie, będzie.
Czekam na jutro.
Dobra, dobra. To do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!